Ta gra jest Giga Sigma, ja już kocham tą grę.
Ta gra będzie ko-, ta gra będzie commit.
Ale...
Ta, ta gra jest solidem.
Bolą mnie oczy.
Podeszłem do tej królowej tu u góry i, i powiedziało mi, że ona jest królową, nic więcej.
Ja mi nic nie powiedziało. Odblokowałem nowy dziennik. Królowa. The Queen.
Tańczę przed tobą, królowo. Kochaj mnie. Bo ona to w jakimś tym dzienniku nam dała, tylko gdzie jest dziennik?
Nie mamy żadnych... No to to jest dobre pytanie.
Dziennik jest pod J.
Faktycznie.
Jesteś pod J. O mój Boże, fazmofobia. Mutanty, przedmioty, składniki. Mam, mam zero grzybków.
A, i my tutaj gotujemy. Tu w tym, tym gotujemy.
O mój Boże, to wygląda jak blok warszawski.
A.
Dobra. Walter White.
Ale...
O mój Boże!
Co się wydarzyło?
Generowanie wioski.
Generowanie wioski.
Ale to będzie dobra gra.
Czemu wszyscy jesteśmy różowi? O drzwi.
Bo jesteśmy średniowiecznymi lekarzami, nie wiem.
Jesteśmy gejowymi plagami.
A. To żeśmy gdzieś zajechali? Nigdzie nie zajechali.
O, widzisz? Wróciliśmy.
Nie wiem.
Patrz. Nie, jesteśmy w jakiejś wiosce.
Ej, grzyby!
Grzyby?
No to... Łapki!
Zbierajcie wszystko, co wygląda ciekawie.
Ale jak?
Nie da się zbierać. O kur...
Jak w Minecrafcie.
Kura. Kura biega.
Słyszę chickena.
Jak cię zebrać?
Idę, idę za-, zarąbać...
Chodź.
Mogę?
Zabiłem kurę.
Bijemy chickena, dawajcie.
Pod E można podnosić.
A?
Odblokowano nowy dziennik.
A! Pułapek mnie zjadł! Pułapka mnie zjadła.
O, i już się wylał debil, I guess.
Pułapka zjadła. Jakiś zmutowany banban wielki mnie goni!
A, bo ja zebrałem grzyba, ja go chyba muszę iść zanieść do tego, tego teraz.
Jakiś żołnierz na sterydach mnie goni. Pomocy?
Dobra, to nie biegnij do nas może, co?
A widzę.
Ej, panowie, jak będziecie na swoim ciele na kamerze, to dalej możecie się ruszać, w sensie skakać.
A...
Sterowanie nie jest wyłączone.
O, i mam tego grzyba teraz. O, włożyłem grzyba. Okej.
Chyba, nie wiem.
Znajdź źródło każdego z typów składników i zbierz je.
Lisu, Lisu, weź uciekaj trochę wolniej, bo chcę zrobić screena do miniaturki.
No. No.
Mogę rozmawiać o grze, a nie o miniaturce?
A jakby on...
Dziękuję. E, krok pierwszy. Znajdź źródło każdego z typów składników i zbierz je.
Dzięki.
Krok drugi.
Okej.
Umieść składniki w kotle w odpowiedniej kolejności. Krok trzeci. Wypróbuj kombinację. Krok czwarty. Obserwuj tablicę kombinacji. E, ontem prawidłowego i nieprawidłowego umiesz. Zrozumiałeś?
Nie.
Jak nikt cię nie pyta, ty już nie żyjesz.
A.
Nie żyjesz, nie liczysz się dla historii.
Dobra, to ja wrzuciłem grzyba. Idę po yy, ten, po korna, bo myślę, że korn będzie.
Ja zjadłem korna właśnie.
Okay. Czemu tu jest takie samo A I jak w Teletubisiach, że już jak cię zauważę, to biega za tobą do końca?
Nie wiem, ale widzę coś znacznie większego. I nie chcę, żeby mnie to
No,
A ja słyszę
zauważyło.
to też to widzę.
coś znacznie większego. Ej, zebrałem grzybną kupę.
Grzybną kupę? To dawaj, to, to dawaj, wrzucamy do kotła.
No tak się to nazywa.
Chodź, gotujemy.
Biegnę z...
Pewna kupa. A czemu można mieć jeden
Idziemy gotować grzybną kupę.
No, jeszcze, jeszcze jednej rzeczy w takim razie nam brak.
item naraz?
Do was biegnie koledzy, więc tam nie wchodźcie do pokoju, co?
Dobra, wrzuciłem grzybną kupę. O, gotowanie.
O!
Już gotujecie?
Utknąłem z nim.
Tknąłem w nim.
Ja uciekłem na szczęście.
Pomocy. Jaki olbrzym! To ten olbrzym! Nie!
To no olbrzym.
Olbrzym mnie goni!
Olbrzym przyszedł?
Olbrzym mnie goni!
U, u góry jest drewno.
Pomocy! Pomocy! Pomóż mi! Lisiusz!
O! Ja widzę, co
A tutaj?
Oni tu są!
rozkłada te pułapki zasrane.
Oni tam są!
Tu jeździ jakieś gówno i pułapki rozkłada.
No tak. Ty, bo on tu idzie, on tu idzie. On tu idzie.
Uważajcie na te pułapki, one mają was na hita.
Tak, wiem, już zrozumiałem.
Możemy, możemy uciekać?
Odwróć się!
A ja wiem? <coughs> Ale mi się kichło.
Nie.
Ale on jest powolny.
Ban ban mnie bije.
Chyba mi bije.
Dobra, panowie, bo trzeba zbierać rzeczy, a nie tam się wygłupiacie z nimi.
Nie rozumiem, o co w tej grze chodzi.
No, mamy zbierać różne rzeczy i wrzucać je do gotowania, aż znajdziemy odpowiedni ten składnik.
Okej, mam... Mam winogrono. Mam wino... Czemu on biegnie z wielką stopą? Co jest?
Da się itemy jakieś wywalać? Ej, wy...
Tak, tylko nie wiem jak.
Ja coś wysrałem. Tak to brzmiało przynajmniej.
Eee... No clue at all, co właśnie podniosłem jakieś losowe bloki.
Ej, mam...
Idę z pomidorem.
Nie wiem, tak, tak z tego co widzę, że musimy znaleźć coś jeszcze, co wygląda jak ciasto.
A po czym ty to wnioskujesz w ogóle?
Bo tam koło kotła były trzy, item, trzy itemy i tam było, było jakby coś ala ten grzyb, było winogrono i coś jak wyglądało jak ciasto.
Aha. Kto fajerwerkami strzela? Panowie, to jeszcze nie nowy rok.
Nie wiem.
Prawidłowe umieszczenie, typ składnika nie jest w kombinacji, błędnie umieszczone.
Nie dziwi mnie to coś.
Kombinacja obejmuje dwa składniki tego typu, kombinacja obejmuje trzy składniki tego typu.
Jakaś maszyna wojenna mnie goni.
Aha! Panowie, bo my jak wrzucamy te przedmioty i to gotujemy, to nam podpowiedzi tam pisze.
Hmm?
Które elementy pasują, a które nie.
Aha.
A.
Tam po lewej stronie macie. Tam jest też pod spodem...
Teraz jestem zajęty uciekaniem przed olbrzymem.
Pod spodem tam jest też wytłumaczone wszystko, jak działa.
Co mamy finalnie znaleźć?
No, nie wiem. Człowieku, to jest minigra. My nie wiemy, co my mamy znaleźć. Mamy dotąd szukać, aż odgadniemy.
A, umarłem od trapa.
Jakby dużego wyboru nie mamy.
A, w... dzień dobry, witam w klubie.
Witaj.
Chcesz ciała, to możesz skakać.
Ej, bo ten ziomo umarł.
O, mam, mam pomidora.
Jak wy... Mickfighter, co ty zrobiłeś, że zabiłeś tego zioma?
Wszedłem w trapa, on za mną.
Ej, bo ja...
Możemy ich bić. Co to jest?
Podniosłem fajerwerki po nim. W sensie... To narzędzie, którym fajerwerkował. No i co ja mogę z tym fajerkobojem zrobić? Chcę w dupę wsadzić? A, bo ja rozumiem, my chyba mamy kilka tych wiosek i te świeczki oznaczają kilka wiosek.
I guess.
Tak, to raczej tak.
A, pod kół się da wyrzucać rzeczy. Dobra, logiczne. Czemu nikt na to nie wpadł? Fajerwerki są w aucie. <laughs> Znaczy w powozie, przepraszam. Bo ja wpierdalam te rzeczy zamiast je wkładać do kotła. Ja nie rozumiem, jak ty wkładasz do kotła?
Klikam E trzymając w ręku.
Czemu ja nie mogę wkładać rzeczy? O, dos-
O, masz miksturę jakąś święta.
M D R, bo to się wkłada do slotów chyba, a nie do kotła.
dostałem miksturę.
No i co? No i wypij ją czy coś, nie wiem. A! Nowa kombinacja informacji ujawniona, ale dostałem flashbanga, co jest?
Informacja została ujawniona. Przepraszam?
Ja chyba, ja chyba nie rozumiem tych koszmarnych bambanów.
<laughs> Pięć koszmarnych banban? Idę za mu tą flachą.
No.
Zobaczymy, co się stanie.
Znaczy, zrobiliśmy to, co nam gra, gra kazała i co teraz?
No po lewej stronie masz oznaczenia tego, czy zgadliśmy kombinację.
Aha. To jak mamy dwa grzyby, to mamy dwa iksy.
Tam masz wszystko wyjaśnione, co co oznacza.
No tak, no ale to skąd mamy wiedzieć, jakie mamy składniki, żeby były jakieś podpowiedzi.
No, co? No zobacz, zmieszaliśmy ze sobą dwa grzyby. I oba mają X-a.
No i mamy iksy u góry. No.
Czyli w tej miksturze, w tych miejscach nie ma grzyba. Czego nie rozumiesz?
Okej.
Typ składnika nie jest w kombinacji, czyli grzyby w ogóle nie są nam potrzebne.
Okay.
Musimy innych rzeczy szukać.
No wiem, no ale...
No to czego nie rozumiesz?
No to mnie boli, że muszę zgadywać i przynosi różne rzeczy.
No na tym polega ta gra!
No i to jest głupie.
Sam jesteś głupi. Czemu pułapkę widzę na płotku?
Tak.
Dwie pułapki widzę na płotku. I ja nadal nie wiem, jak wkładać rzeczy.
To uważaj, zaraz mnie zobaczysz pod płotem.
Dobra, Mickfighter, ty tam byś nam pomiałczał do mikrofonu, co?
Miau, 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 miau.
<laughs>
Miau, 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 miau.
Chyba olbrzym idzie.
Idź stąd!
Albo ewentualnie obok rosną pomidory, to możemy przynieść dwa pomidory.
Ślimak?
I prezent! A, i w prezencie był grzyb.
Nie wierzę, nie wierzę, że oni to zrobili.
Co zrobili?
Zrobili Immortal ślimaka. Uważaj na ślimaki. O, idzie za tobą, patrz, patrz, idź do ślimaka, cofnij się.
No nie. To ja... U!
No cofnij się, no tam przy latarniach on jest powolny, jak to ślimak.
Gdzie?
Lewo, zielony, widzisz? No debilu, minąłeś go przy latarniach!
Ale u mnie go nie ma! Ja go nie widzę.
Stój w miejscu, to, to się dowiesz.
Stój w miejscu, to się kur... przekonasz, że jest.
Poczekaj chwilę, Lisu.
Poczekaj.
Już jest blisko, olbrzym idzie.
Jak on blisko jest mnie?
<laughs> Olbrzym.
Aha! Ej, u mnie go w ogóle nie było, ja po prostu zmarł, zginąłem.
<laughs>
Był na dole. Taki malutki.
No, nie było go u mnie w ogóle.
Był.
Był.
Dobra, jeszcze raz, to...
Dobra, prosta jest ta gra, tylko wy jesteście jacyś rozwaleni. Mickfighter, graj z nami.
Słucham.
Chodź, koteczku.
Olbrzym przyszedł.
Ciesz się grą.
Nie będę grał. Nie, ja się nie cieszę grami.
Ciesz się grą.
Jestem...
Chodź, koteczku, w ogóle.
Chodź, koteczku.
Słuchaj, co ty mówisz? Co ty mówisz?
Chodź, koteczku.
Koteczku!
Dobra, ale nie na, nie, nie na nagraniu.
Chodź, zagramy w gierkę.
Nie, nie nagrałem.
Grę komputer.
Dobrze, fajnie.
Uaa, ślimak!
Oj, jak ja ci pokażę ślimaka.
Taki mały? To są proceduralnie generowane mapy.
No to.
Ty jesteś procedur... No, dobra, nawet mi się nie chce tego mówić.
<laughs>
A jesteś proceduralnie generowany.
Dobra, mogę cię kupić.
Jakby...
Tak?
Mogę ci kupić.
A możesz?
Mogę.
Nie.
Mógłbyś?
A zrób to.
Weź to zrób.
Mojżesz.
Dobra.
To wsuwasz?
No jak ty to wkładasz?
Klikam E na to po prostu.
Ale mi nie działa, e!
Ja tak samo.
A mogę tam włożyć lata... Latarnię tam włożyłem.
O wow.
Już fabuła Hello Neighbor jest bardziej zrozumiała.
E, o, o...
To
Tu nie ma
Co nie?
on ma fabułę?
fabuły, tu jest tylko gameplay. Trickshot nad ślimakiem! A, przeżyłem.
Dlaczego tutaj drzewo wchodzi w ścianę?
Czemu ja widzę jakiś latający miecz? Co jest?
No, o co chodzi?
Widać, że BanBan dwa...
Sterowanie.
Ba...
E interact.
BanBan, rozdział trzeci.
Q throw item. J journals. T push to talk.
BanBan, rozdział dwa.
R wrap gift. F dance.
Cieszę się, że wzięliśmy tą grę za darmo, bo, bo nie chciałbym na niej nawet...
Ja bym nie zapłacił za tą grę.
Aj, tam wymyślacie sobie problemy.
Ja też nie.
Dobra gra jest.
Mi musieliby zapłacić, żebym wziął tą grę.
Dobra gra jest, a wy sobie kurde tutaj hejtujecie tylko. Nazwą cebulę?
Taki mały, taki duży.
Nie. Łaskotliwa rzepa.
Skutliwa rzepa.
No imagine.
Łaskotliwa rzepa.
Uważajcie, bo ten ślimak tu łazi, kurde, przy tym wyjściu. Aż się ktoś wpieprzy w niego.
O, pomocy! Smok mnie goni.
Dobra.
O, włożyłem! Tym razem zadziałało!
Rzepa.
Pomóż mi, EmDziaka, nie wkładasz.
Włóżmy jeszcze dwie rzeczy, nie, nie mieszajmy tego na razie.
Dobrze, możesz mnie włożyć, ale mnie uratuj.
<laughs> Pozwolę ci włożyć, ale mnie uratuj.
<laughs> Dobra, mam miksturę, chodźcie, chodźcie.
Tam smok jakiś mnie goni.
Co to jest?
O.
Patrz, tu mam miksturę kolejną, chodźcie, żebyście dostali informację.
To jest Pyro. Pyro!
Spyro.
No on się pali dosłownie.
Niezłe gówno.
On wygląda jak ten ziomek z siódmego rozdziału.
EmDziak Fighter.
A co, co mówisz?
Chodźcie tutaj do kotła, mam kolejną miksturę, żebyście dostali nowe informacje.
O, coś innego mnie zaatakowało! What the fuck?
Nie idę do kotła.
No nie
Emdziak.
Panowie!
debilu mnie.
Nie, idę, idę na pomoc Emdziakowi.
Jestem r*** na dwa fronty!
Gdy świat chyli się ku upadkowi, a EmDziak ma kłopoty, goni go wiedźma, a ja go ratuję.
Do powodzenia, ale chodź tu.
Tu, tu.
Wiedźmin mnie goni, pomocy!
Ej, ej ten, ten mob zabił te, tą wiedźmę.
Co ty gadasz?
Spalił ją. Spalił ją, naprawdę, na cmentarzu leży ta wiedźma. Mam z niej różdżkę. Jestem Harrym Potterem.
Faktycznie. Ej, weź przyp*** od niego. Ale nie mi! <laughs>
<laughs>
Mojżesz, nie!
Panowie!
Coś ty przyzwał do życia!
Mojżesz, coś ty narobił?
Coś ty przyzwał do życia!
Schowaj swoją starą!
Mojżesz użył firebola i się rozje... O, ja też. <laughs>
Jesteś...
Kocham tą grę. Kocham tą grę całym sercem. Bierz różdżkę!
No chcę! Nie dałem rady.
Nie! Jebcie przez ścianę!
Mam...
Ja mam pytanie, co byście przyzwali do życia?
<laughs> Nie wiem, ale...
<laughs> Ale to samo się znalazło.
Nie.
Oczyszczone wioski, zero.
Królowa, dziękuję ci za twoją służbę. Kolejna runda rozpocznie się wkrótce. Ej, ale to jest dobra gra.
Ja nic nie mówię?
To jest naprawdę dobra gra, tylko trzeba ogarnąć. To jest do ogarnięcia. Trzeba wrzucać po prostu rzeczy i sprawdzać.
Trzeba wrzucać losowe rzeczy, sprawdzać, co pasuje, co nie pasuje, a jednocześnie próbując
Niewidzialny hitbox,
Tak.
coś zrobić.
pozdrawiam. Dobra.
My tutaj nie pasujemy.
Mówię to tak.
Damy radę. A może się nie zabijcie na start.
To te odgłosy w ogóle.
<laughs>
Coś myślę, że to euforyczni bracia podkładali głos.
Jakbyś...
Dobra, trzeba grzybków nasadzać.
Dobra, grzyba biorę. Ale nie bierzcie tych samych rzeczy.
No to napierdalaj drzewa, a nie mnie.
Musimy znaleźć cztery różne, tak będzie najlepiej.
No ale jeśli wsadzimy cztery grzyby, to będziemy wiedzieli, czy są grzyby i na których pozycjach.
Bo ja, ja mam kukurydzę.
Ja mam paprykę.
Ale Zekq, to nie ma sensu, to tak się nie gra w takich rzeczy.
Ej, wiecie, wiecie jak przetłumaczyli paprykę? Pieprz.
Dobra, Zekq z nami następnym razem nie gra, to już jest potwierdzone info.
Czemu? Uczy się tej gry.
Nie, nie słuchasz mnie.
Uważajcie na świnię. Ona się na was triggerowała.
Nie, bo się py...
Jaka świnia.
Aha.
Aha!
Ona teleportuje.
Co?
O, mnie dziś... Aha, okej.
Proch strzelnicy.
Ja nie gdzie jest, to zostałem losowo wytepany.
Wsadziłem...
Mam proch strzelnicy.
No to weź go tam wsadź, jeżeli się da.
A, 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 dobra.
Nie wiem, nie wiem dlaczego, ale korna nie mogłem wsadzić.
To ty.
Nie wiem.
No bo korn jest do odzyskiwania H P tylko, wiesz?
Ja, a ja...
To ma taki vibe trochę takiego Lethal Company.
Trochę ta, no.
Wsadzić. Au.
Żegnaj, Zekq. <laughs> Mam paprykę. Pieprz, przepraszam. Nie, wytypało mnie!
Dwugłowe coś mnie goni.
O, ale bliżej wyjścia to w sumie wyrąbane. <laughs>
Czemu tu drzewo jest w drzwiach? O, wow. Random gener- Generator jest zajebisty.
Kurde, jaka była szansa w ogóle na to.
Mhm. Wystarczająco.
Nie dziwię, że ta gra miała tysiąc małych update'ów wczoraj.
I tak nie wystarczyło.
I tak nie wystarczyło się tak powiedzieć.
Okej, mam nową... Nową zupę.
Ej, to ja odciągnę pana kolegę gdzieś tam dalej.
Jakby typie mógłbyś odejść od drzwi.
Już umarł.
Okej.
No to jakiś świniak.
Prze- przeczytałem, że generalnie proch jesteś w stanie spakować w prezent, żeby mieć nieś- e, śmiertelną niespodziankę. Tylko myślałem, że to się stawia, a ja to rzuciłem sobie pod nogi.
A. No właśnie, ja też sobie to rzuciłem pod nogi, dlatego to mnie wysadziło.
<laughs>
<laughs>
A, tak.
A, czyli trochę możemy się bronić.
Świetnie! Aha, Lisu, rozumiem. Ta dźwignia jest do resetu, ale tylko ty możesz resetować jako host.
Aha.
To ty musisz dźwignią zarządzać. Ty zatwierdzasz, jak mamy wrzucone rzeczy, żeby się wymieszały i później ty usuwasz miksturę.
Czyli R.
No, spakować musisz R.
I jak się tego używa?
Prawdopodobnie rzucasz lewym.
Ale proszę nie we mnie. <laughs> Tylko...
No i kolejny debil, no.
A. Zaraz nie umrę.
Ej, a mam pytanie, a jak Lisu umrze, to w sumie nie możemy nic robić, bo on zarządza dźwignią.
Dobra, chuj, zabij mnie, au. Zabij mnie, no. Dziękuję.
U mnie powietrze cię dobiło, ale okej.